Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu, a w sumie tym najważniejszym, bo wigilijnym. Szóste spotkanie dzięki Fundacji Biedronki. Myślę, że miła, fajna atmosfera w ciągu tych kilku spotkań. Będziemy ją kontynuować, czy to z Biedronką, czy bez Biedronki również w przyszłym roku, a na pewno pomyślimy o Wigilii. Ja w pierwszej kolejności chciałbym bardzo serdecznie podziękować temu zespołowi, bez którego tych spotkań by nie było, czyli paniom z Koła Gospodyń. Wielkie brawa dla tych pań i panów! Że uda się tych spotkań robić więcej w ciągu roku, a wigilijne to już na pewno. Ja się bardzo cieszę, że w tym dzisiaj uroczystym spotkaniu udział bierze również nas, nasz ksiądz proboszcz, ksiądz Roman. Dziękuję za obecność. Zanim oddam głos, chciałbym bardzo serdecznie w imieniu własnym, w imieniu pań z Koła Gospodyń i panów z Rady Sołeckiej, pań z Rady Sołeckiej złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim uśmiechu, radości, no a na tę końcówkę i cały przyszły rok dużo, dużo, dużo zdrowia, żebyśmy się w takim samym składzie spotkali w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku na kolejnej takiej Wigilii. Przekazuję głos księdzu Romanowi. Dziękuję bardzo.
W Ewangelii padły takie bardzo ważne słowa. Nie bójcie się. Nasze życie mniej lub bardziej jest naznaczone jakimś lękiem. Często lękamy się o nasze zdrowie, przyszłość, o los naszych rodzin, o to, co przyniesie kolejny dzień. Ale chciałbym życzyć, żebyś wam wszystkim, żeby rzeczywiście te słowa, które były w Ewangelii, nie bójcie się, towarzyszyły wam w waszej codzienności i w czasie świąt, i w czasie całego przyszłego, nowego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Żeby świadomość tego, że jest z nami Bóg, dodawała wam siły, nadziei, otuchy, ale żeby także Bóg posłał dobrych ludzi, żeby oni pomagali, y, z tą nadzieją, bez lęku iść w codzienność. I zauważajcie swoich bliskich, swoich znajomych, sąsiadów, przyjaciół. Niech te święta będą właśnie takim czasem, kiedy zauważymy siebie nawzajem i ta, to zauważenie, ta obecność pozwoli nam z większą ufnością, bez lęku iść w naszą codzienność. Wszystkiego dobrego, życzę również dużo sił, zdrowia i Bożego błogosławieństwa na to spotkanie i na każdy dzień.